Siemanko, dzisiaj ukorzenimy sobie ceropegię woodii. Mam tutaj taką długą, 1,5 metrową roślinę. I właściwie jest ona przy nasady dość rzadka, ma chyba 2, 4, 6, tylko 7 pędów, z tym, że ten siódmy jest dopiero wychodzący. Więc zanim on będzie długi, no to minie też dużo czasu. I pomyślałem, że mógłbym ją troszeczkę zagęścić. Właściwie no samo to wyszło z siebie, bo urwał mi się taki pęd podczas transportu jej. Było to jakieś 2 tygodnie temu. Jedyne co zrobiłem, to włożyłem ją do wody, akurat tu z jakimś tam ogryzkiem filodendrona. I po tym czasie zdążyła wypuścić korzenie. Jak widzicie, są tutaj przepiękne, bielutkie korzenie. Myślę, że to już jest dobry rozmiar, żeby przełożyć ją do ziemi. Oczywiście no, będę musiał dbać, żeby ziemia była odpowiednio wilgotna, żeby te małe korzenie nie wyschły, ale wydaje mi się, że bez problemu już dadzą radę tam rosnąć. Więc jedyne co zrobimy teraz, to przesadzimy sobie ją do ziemi i ewentualnie za jakiś czas zrobimy aktualizację, jak się ma ta sadzonka i ogólnie cała roślina. Właściwie ona wymaga rozplątania, muszę zdecydować, czy nie pociąć ją jeszcze bardziej, żeby tutaj zagęścić, żeby tych sadzonek było tutaj, nie wiem, 15, 20, tak żeby za jakiś czas wyglądała znacznie, znacznie lepiej. No ale co, zobaczymy. Teraz sobie ją posadzę. Nie wiem, z której strony. Na tą stronę bardziej chcę, żeby się kierowała. Delikatnie rozgrzebię sobie podłoże. Docelowo też chciałbym spróbować z uprawą ceropegii w hydroponice, więc może jak potnę dodatkowo, to posadzę gdzieś w doniczce obok w hydroponice. Ewentualnie mam też ceropegię woodii variegata. Może zrobię sobie takie miejsce zbiorowe tych roślin. Nie wiem, czy nie za płytko. Chyba tak. Tylko zastanawiam się, jak to w tym momencie zrobić, bo korzenie są... Leci tutaj, tutaj i gdzieś tam. I nie wiem, czy ją... A może posadzę ją tak głębiej, żeby wychodziła tymi dwoma pędami, a połączone będą pod ziemią. Myślę, że to jest dobry pomysł. Muszę rozgrzebać troszkę więcej podłoża. O, tu gdzieś tam korzenie wychodzą. Ale myślę, że będzie dobrze. Na spokojnie. W ten sposób sobie ją ułożę. Tak, żeby nie zasłaniać. Wszystko w porządku. Trochę słabo, bo te korzenie będą aktualnie do góry, ale myślę, że bardzo szybko złapią orientację odpowiednią.
Lekko przysypię, ale też nie ugniatając, bo one są mocno delikatne. O, ziemia jest fajnie wilgotna, myślę, że na spokojnie będzie im dobrze. Odstawię sobie te nożyczki. Delikatnie przyklepię. I co? Teraz już mamy ich więcej. A ten nowy, skąd on wyrasta? A też całkowicie z ziemi. Raz. A, bo ten się rozdwaja. Czyli tak naprawdę na tej wysokości jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i może 10 będzie ich wszystkich. I właściwie podleję ich tą wodą z ukorzeniania, bo właściwie i tak muszę tutaj w tym kubeczku wymienić. To co? Na teraz kończymy. Widzimy się następnym razem podczas aktualizacji albo tej ceropegii, ewentualnie jakikolwiek inny temat roślinny. Na razie, cześć, cześć.